To jest prawdziwy polityczny cyrk. W studiu aż zagotowało się od emocji, bo poseł PiS Radosław Fogiel nie wytrzymał i wprost rozjechał Mariusza Witczaka z Platformy. A powód? Klasyczny. Witczak znów próbował robić wodę z mózgu widzom, opowiadając bajki o nowym prezydencie Karolu Nawrockim i atakując prawicę, jakby to był jego sport narodowy. Ale tym razem spotkał się z ostrą ripostą. Fogiel nie tylko punktował kłamstwa przeciwnika, ale też zwrócił uwagę na coś poważniejszego, dramatyczny spadek znaczenia Polski na arenie międzynarodowej, odkąd Tusk wrócił do władzy. Relacje z Amerykanami? Chwieją się. Pozycja Polski w Europie? Topnieje jak śnieg w marcu. I zamiast naprawiać państwo, Platforma skupia się na politycznych połajankach i wbijaniu szpil nowemu prezydentowi, który, przypomnijmy, dopiero co objął urząd. To pokazuje, jak bardzo PO oderwała się od realnych problemów ludzi, a jak bardzo przywiązała się do medialnych gierek. Fogiel wprost wyśmiał tę strategię, a Witczak, jak to Witczak, brnął w swoje slogany, zupełnie oderwane od faktów. I właśnie dlatego ta rozmowa jest tak ważna, bo odsłania całą słabość rządu Tuska. Oglądaj materiał do końca i sam zobacz i oceń, kto miał rację, a kto się gubił.
Pytanie. Jak pan widzi, pani ambasador Mosbacher oraz strona rządowa wskazują na kancelarię prezydenta Nawrockiego, że to kancelaria zaniechała, nie dopatrzyła, a może jakoś się inaczej to stało, że nie byliśmy tam w Waszyngtonie. Jak pan to komentuje?
Widzi pan, panie redaktorze, a jeszcze 3 dni temu i cały poprzedni tydzień słyszeliśmy bez przerwy, że to rząd prowadzi politykę zagraniczną, że niech prezydent się nie wcina, że to jest wszystko odpowiedzialność rządu. No teraz nagle magicznie strona rządowa ma
Ale przed chwilą minister Bosacki mówił, że tak się Donald Tusk umówił z prezydentem Nawrockim, że Nawrocki bierze sprawy częściowo amerykańskie, a tutaj będą inne sprawy.
inny punkt widzenia. To po kolei, po kolei. Jak już mamy robić fact-checking ministra Bosackiego, to zacznę od innej sprawy, bo akurat słyszałem końcówkę panów rozmowy, memorandum bukaresztańskie, gwarancje bezpieczeństwa dla Ukrainy. Pan minister nie ma racji, ponieważ to, na co się zgodzono, kiedy Ukraina oddawała broń jądrową, nie było gwarancjami bezpieczeństwa, to były jednostronne gwarancje państw sygnatariuszy, że nie zaatakują Ukrainy. No i tak się jakoś dziwnie złożyło, że wszystkie te kraje poza Rosją dotrzymały słowa, ale to nie były gwarancje bezpieczeństwa, tu warto być precyzyjnym w tych sprawach. Jeśli chodzi o To spotkanie w Waszyngtonie. To było spotkanie w formule niecałej, ale w formule delegacji tak zwanej koalicji chętnych doproszonej przez prezydenta Zełenskiego, bo wizyta była wizytą prezydenta Zełenskiego. To było nawet widać, jeśli chodzi o protokół dyplomatyczny. Prezydenta Zełenskiego witał Donald Trump osobiście, bo to był jego gość, a pozostałych europejskich przywódców witała, nie wiem, szefowa protokołu, w każdym razie ktoś inny. I Donald Trump powiedział jasno wcześniej, że on nie wyśle amerykańskich żołnierzy na Ukrainę i po to mu są ci tak zwani chętni, chętni do ewentualnego wysłania. Prezydent Nawrocki również powiedział, że polskich żołnierzy nie wyśle. Ale wracając do początku pańskiego pytania, oczywiście są formaty bardziej prezydenckie, są formaty bardziej premierowskie. Akurat ta koalicja chętnych jest formatem premierowskim, bo dokładnie w tym samym formacie Donald Tusk był w Kijowie. Pamiętamy ten nieszczęsny pociąg i osobny wagon. To też było pod auspicjami koalicji chętnych. Więc tak, pan prezydent Nawrocki będzie prowadził politykę zagraniczną, ale on nie będzie robił roboty za rząd i tak to wygląda.
Dobrze, panie pośle, to tylko, bo pan powiedział, że memorandum bukaresztańskie, ja nie chciałem wchodzić, budapesztańskie.
Budapesztańskie, tak, oczywiście.
Oczywiście Bukareszt, Budapeszt, żebyśmy byli precyzyjni.
Nie, budapesztańskie.
To budapesztańskie, ja tylko bardzo krótkie wyjaśnienie.
Mariusz Witczak.
Oczywiście było gwarancjami bezpieczeństwa, bo takie były zapisy, jeżeli się przeczyta zapisy ustaleń, to one oczywiście miały charakter gwarancji bezpieczeństwa. Ale
Ale dwustronnych ze strony każdego z sygnatariuszy.
zostawmy to na boku.
No dobrze, ale to pytanie pierwotne dotyczyło tego.
Tu ja nie słuchałem ministra Bosackiego, ale wiem, że to, co mówił, było na pewno precyzyjnie powiedziane, bo co jak co, ale on się precyzyjnie na tych sprawach zna. Ale wracamy do tych spraw, o których pan poseł mówił, pan poseł Radosław Fogiel. No to po kolei. Po pierwsze, ma pan rację, za politykę zagraniczną odpowiada rząd, bo to wynika wprost z konstytucji i takie są fakty i nawet jeżeli w niektórych sytuacjach, co od czasu do czasu jest wyłomem, na przykład w relacjach polsko-amerykańskich, bo to nie pierwsza sytuacja, kiedy prezydenci mają relacje z prezydentami, począwszy od Lecha Kaczyńskiego, Bronisława Komorowskiego, czy tam jeszcze Aleksandra Kwaśniewskiego, a skończywszy na Karolu Nawrockim. To i tak prezydent jest winny, zobowiązany realizować absolutnie założenia, które dostaje od rządu i tak to zawsze działało. I tak rozumiem, również zostało ustalone na ostatnim spotkaniu z premierem Donaldem Tuskiem. Mówię tu o spotkaniu Karola Nawrockiego. Po drugie, to nie jest żaden format chętnych, który wziął wczoraj udział, dlatego że i to też nie jest żaden format premierowski, bo wczoraj był prezydent Macron, A przypomnę, że również jest w strukturze francuskiej, chociaż to jest ustrój półprezydencki, nie klasyczny prezydencki, jest premier. Był prezydent Finlandii, a tam już spokojnie może w strukturze ustroju Finlandii premier realizować zadania, więc proszę nie wprowadzać opinii w błąd, bo to jest wszystko pomieszane z poplątaniem.
Ja tylko dopowiem, że dominuje opinia, że to prezydent Trump generalnie zaprasza do Białego Domu.
To był format. Ale proszę, no ja jestem w trakcie tego prostowania, więc na razie wytłumaczyłem sprawy ustrojowe.
A to jeszcze pan prostuje.
No tak, no bo żeby ta rozmowa miała fundamenty zdrowe, a nie zgniłe, no to musi być osadzona na prawdzie. Jestem teraz w trakcie prostowania. Więc to nie był żaden format chętnych, bo w takim samym formacie również na telekonferencji brał udział Karol Nawrocki, dokładnie w takim samym formacie. Prawdą jest też to, że kancelaria prezydenta i Karol Nawrocki trochę wciął się, nie mając jeszcze doświadczenia w rozmowy, i rzeczywiście wziął udział w spotkaniach z Donaldem Trumpem. Dzisiaj coraz więcej wiemy na temat tych rozmów, no bo coraz więcej przecieka do nas, że nie poszła ta rozmowa Karolowi Nawrockiemu, więc coraz więcej ekspertów przypuszcza, że słabo wypadł i trochę schłodził Donald Trump jakby uczestnictwo Nawrockiego w tym formacie. Kolejna rzecz jest taka, że Karol Nawrocki mógł spokojnie, gdyby miał determinację, wynegocjować obecność w Waszyngtonie, bo to Donald Trump był gospodarzem i to Donald Trump, panie pośle, szanowni państwo, decydował o składzie i był za każdym razem na ten temat informowany.
Panie pośle, to jeśli można, bo chciałem do...
Kończąc, chcę powiedzieć taką rzecz. Stała się rzecz fatalna, jeżeli chodzi nie tylko o wizerunek, ale również o pozycję Rzeczpospolitej. I to, że Karol Nawrocki z kancelarią abdykował z tego spotkania i nie był w stanie dopilnować naszego interesu i siedzieć wczoraj, być może na jednym z ważniejszych, będą jeszcze inne spotkania, inne formaty, ale być może na jednym z ważniejszych spotkań dotyczących architektury bezpieczeństwa, no to jest rzecz karygodna i to, co powiedziała i podsumowała przyjaciółka Donalda Trumpa, bo ambasador Mosbacher to nie tylko polityk, ale to jest również czynny członek ruchu MAGA i przyjaciółka Donalda Trumpa, że to jest absolutnie wina Nawrockiego i kancelarii. Ona dyplomatycznie mówiła, że są zieloni i jeszcze się uczą.
Dobrze, panie pośle, a może jest jeszcze inaczej?
No to to jest najlepszy dowód na to, jaka została sprawa przespana.
Może jest jeszcze inaczej. Muszę zadać to pytanie i zaraz oczywiście pan Radosław Fogiel odpowie, ale może jest tak, jak mówi profesor Czaputowicz, czyli były minister w rządzie PiS-u, minister spraw zagranicznych, że w ogóle nas tam nie chciano. Może nas nie chciano w Waszyngtonie, bo na przykład Zełenski nie chciał prezydenta Nawrockiego z powodów pewnych wypowiedzi pana prezydenta na temat Ukrainy i jej relacji z Unią Europejską, a Donald Trump nie chciał Donalda Tuska, no bo też jest jakieś tam, powiedzmy, wspomnienie nieprzyjemnych wątków i słów.
To może po kolei, bo pan poseł, widzę, realizuje twardo dzisiejszą linię swojej partii. Na pewno rzecznik będzie z tego powodu zadowolony,
Ja tę linię realizuję, zanim się jeszcze wypowiedział rzecznik, tylko chcę panu sprostować, bo no nie, ale nie może pan mówić nieprawdy.
ale sekundkę, sekundkę, sekundkę. Panie pośle, ale sekundkę.
Ja realizuję to, co uważam, panie pośle, za stosowne, żeby realizować.
Dobrze. A że uważa pan zawsze to, co należy uważać według Donalda Tuska, to jest zupełnie inna kwestia.
Prawda. Kwestia prawdy jest ważna.
To rozumiem, że to w partiach nie jest tak, że się mówi linię partyjną? W PiSie tak nie jest?
Partie są oczywiście zrzeszeniami ludzi o zasadniczo podobnych poglądach.
No właśnie. A
No to
Panie pośle,
jak pan mówi coś, to
wreszcie to
rozumiem, że teraz
pan mówi inaczej niż
naturalne.
stanowisko Konfederacji przedstawi, tak?
partia?
Więc, ale widać przecież.
<laughs> Żeby być oryginalnym.
Dobrze, panowie, ja rozumiem, że, ale spokojnie.
Rozumiem.
Widać dzisiaj od samego rana jednolity przekaz w mediach społecznościowych prawie wszystkich posłów Platformy Obywatelskiej. Pan poseł również ten przekaz tutaj realizuje.
Nie, ja od wczoraj, panie pośle.
A, no to
Woli precyzji. Od wczoraj rano.
warta pochwały aktywność.
No dobrze, ale do rzeczy, panowie, bo to oczywiście jest bardzo wesołe, ale...
No więc dobrze, więc po kolei.
Od wczoraj rano.
Dobrze, dobrze, panie pośle, już mnie nie interesuje, co pan wczoraj rano. Więc tak, format koalicji chętnych, to może doprecyzuję. W polskich warunkach, ale sekundkę.
A ile liczy koalicja chętnych, panie pośle? A wie pan to?
33 kraje.
Tak? A jakie państwa tam są?
Tak. Ale panie pośle, pan będzie mnie egzaminował?
Dobrze, pan.
No tak, no bo pan... A była tam Japonia, Nowa Zelandia, tam jest...
Odpowiedziałem panu,
Oni też są w koalicji chętnych.
Panowie, nie, dobrze, spokojnie.
No panie pośle, no proszę nie
Nie,
Dobrze, pan Radosław Fogiel odpowie,
żartować.
sekundkę.
bo pan miał dłuższą wypowiedź, teraz pan Radosław Fogiel odpowie i tematy jeszcze przed nami.
Więc po pierwsze, w polskich warunkach jest to format premierowski i porównywanie ustroju francuskiego, gdzie prezydent ma zupełnie inną...
A fiński?
Ale sekundę, no panie pośle, no naprawdę, te emocje na wodzy.
To ja, żadnych emocji, merytoryka, czysta merytoryka.
Ja wiem, że się pali, ale spokojnie. Więc w polskich warunkach jest to format premierowski.
Chyba wam się pali.
Prezydent Finlandii ma akurat zupełnie inną relację z Donaldem Trumpem.
Aha, zawsze jest inaczej.
Ale żeby określić...
No rozumiem, ciekawe.
No widzi pan, bo rozumienie polityki zagranicznej polega na tym, żeby wychodzić...
To jest ciekawa wypowiedź. Raz premierowski, raz ma jedne inne, a Francja to też
Nie no, pan
Dobrze, pan.
inaczej. No musi się na coś zdecydować pan, panie pośle.
poseł się czegoś najadł przed tym programem, bo go nosi, naprawdę. No sekundę, panie pośle.
Nie no, nosi mnie prawda.
Ale naprawdę, sekundę.
Ja się najadłem strachu, że tak to będzie wyglądało, panie pośle.
Więc rozumienie polityki zagranicznej polega na tym, żeby wyjść nieco poza obrazki i poza emocje.
Nosi mnie prawda.
I tak, panie pośle, czasami jest tak, że różne rzeczy w różnych warunkach mają różną wagę. Na przykład właśnie relacja prezydenta Finlandii z prezydentem Stanów Zjednoczonych. Ale, tak samo jak na nieszczęsnym spotkaniu w Kijowie nie było wszystkich członków tak zwanej koalicji chętnych, a występowali, jak pan sobie chce sprawdzić, pod wielkim szyldem Coalition of the Willing, żeby nie było żadnych wątpliwości. Tak samo Kanada na przykład, będąca tego członkiem.
Ale to w Kijowie, panie pośle.
No tak powiedziałem, że w Kijowie.
Tak, ale to w Kijowie, a nie wczoraj.
Na przykład Kanada.
Wczoraj pan nie miał transparentu Coalition on the Willing.
Ale pan używa argumentu, że jak nie ma wszystkich, to to nie jest spotkanie koalicji chętnych. No dlatego, no wie pan,
A w jakim formacie Karol Nawrocki brał udział? Jak był na telemoście połączony?
wie pan, w formacie JPEG.
Aha, tak.
No wie pan co, ale proszę się uspokoić przez
No
Dobrze, panowie, to może
chwilę.
właśnie, no właśnie.
zakończ, bo widzę, że czy...
Nie, nie, sekundkę, bo pan poseł nie jest w stanie, no nie ma argumentów i myśli, że zakrzykując...
Jak nie mam argumentów? Pan nie ma argumentów, panie pośle. No, niech pan wymieni nam, ale no, wziął Karol Nawrocki udział w koalicji chętnych, czy nie?
Nie no, panie pośle, to się robi dość... Nie, to się robi, panie pośle, naprawdę dość żenujące. To się robi dość żenujące, że pan nie mając argumentów próbuje mnie zakrzyczeć.
No panie pośle. Nie no, niech do treści, niech pan jakąś treść przedstawi, panie pośle.
Więc wczoraj, jeszcze przedwczoraj... Nie no, panie redaktorze, ja przepraszam. Znaczy, jeżeli pan poseł chce tutaj strumień świadomości, to proszę bardzo.
Proszę panów, dobrze,
No ja w takich warunkach współpracować, no nie mogę.
ale panie pośle, chwilę.
I tak właśnie wygląda cała prawda o polityce Tuska i jego ekipy. Dużo haseł, dużo krzyku, a kiedy przychodzi do konkretów, kompletna pustka. Witczak próbował bronić tego, co nie do obrony, ale w zderzeniu z faktami podanych przez Fogla po prostu poległ. I to jest najlepszy dowód na to, że propaganda Platformy zaczyna się sypać nawet w najprostszych starciach. Bo skoro poseł PiS w kilka minut potrafi obnażyć całą nieudolność rządu, to co dopiero pokaże życie, kolejne miesiące, kolejne niespełnione obietnice i kolejne dowody na to, że Polska pod rządami Tuska traci na znaczeniu. Jedno jest pewne. Po tym programie widzowie na długo zapamiętają nie słowa Witczaka, tylko jego bezradną minę, gdy Fogiel punktował go raz za razem. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw lajka i subskrypcję oraz powiedz w komentarzu, co Ty o tym myślisz. Do zobaczenia w kolejnym filmie.